A to może do czegoś kiedyś użyję. A tam gnój jest. <laughs> Jak termoregulator podłączyć? Siemano w ogóle. Pokażę Wam, jak szybko podłączę termoregulator. No, takie oto złączki Wago, czy jak to się nazywają. O, tylko po prostu przygotuję kable, żeby końcówki były tak jak tutaj są już yy, cyną obrąbane. Łatwiej się potem wciska i potem pójdziemy tam do bananowca jeszcze. Nie wiem, jak ja skręcę ten film, ale jakoś to będzie. Potrzebna nam jeszcze to. Może troszeczkę. No nie, no odległość będzie spoko. Jak nie wyjdzie film, to nie wyjdzie, to go nie będzie. Ale znając życie, pewnie się uda. No więc tak, tu mamy termoregulator, temperaturę, pisze jak byk. Link oczywiście do kupna znajdziecie pod filmem. Tani tam dwadzieścia parę złotych czy trzydzieści do tysiąca pięciuset watów. Niby. Potem temperaturę reguluje się góra-dół. Nawet jak prąd zabiorą, to mi kolega pisał, że trzyma. Także nie powinno być z tym problemu. Dobra, przyspieszamy film, bo to trochę potrwa. A, zobaczcie, to pamięta jakieś dwadzieścia lat. Ta lutownica. Stara jak świat, a jeszcze działa. W sumie to patrzcie tutaj, in, czyli tu podłączamy prąd z łączki Wago, czyli wciskamy z jednej strony. O, nie wyciągniecie, choćbyście tak chcieli. Potem robimy drugi. O, cyk. Teraz prądowy kabelek, ale muszę obrobić końcówkę. Dobra, momento. Widzicie, na obecną chwilę już mamy podłączone. Ja to jeszcze po prostu zaizoluję taśmą w dół z czterdzieści stopni. No. Zaraz zobaczymy, ile można zjechać. O! Do minus czterdziestu czterech, pięciu. O! Dobra, nie ma co patrzeć dalej. Nam potrzebna jest wartość dwa trzy stopnie. Czy tam Trochę więcej, ale widzicie, zakres jest spoko. Wiecie co, to jest prawie tyle, bo tu jest czujnik, który wcisnę na nowo tam pod, pod banany, czy tam do palmy, jakby ktoś robił. No i te tutaj wychodzące to jest kolejna na wtyczkę zrobienie, ale zaraz to zobaczycie. To co? Przyspieszamy, ale najpierw wyłączamy prąd. I to byłoby na tyle. Czyli tak, wiadomo, tu jest włącznik do kontaktu, czarny z czerwonym, żółty z czarnym, to już jest o przejście dalej, czyli podłączamy tutaj sprzęty do tysiąca pięciuset watów, tak jak piszę. No i czujnik temperatury, czyli przy, czy do pieca C O można podłączyć, czy do dogrzewania palmy, czy cokolwiek, żeby włączało przy danej temperaturze prąd. Rozumiecie? No, ja wiem, to jest tak, wiecie, to dla amatorskiego wykonania wystarczy w zupełności, tutaj żadna zwara się nie zrobi. Oczywiście na dworze jak to będzie, to nie może się lać na to deszcz. Dobra, idę to zamontuję. Nie wiem, czy nagram, ale jak nagram, to będzie. Także nic trudnego, słuchajcie. No i tanie są te sterowniki i prawdopodobnie wytrzymałe. Jak długo podziałają? Zobaczymy. Będziemy testować i tak dalej. Dobra, to ja zarzucam czapkę i jak starczy baterię, to dogram. <laughs> Jak widzicie, aktualnie miskantem to jeszcze zasypałem. Zaraz to przesunę. Na siedem stopni się włącza. Tu mamy kabel grzewczy właśnie, który grzeje. Wymieniamy to starocie. O, zasilanko. <laughs> Cyku pyku.
Wiadomo, najpierw wciskamy czujnik gdzieś tam bliżej środka bananowca, czy tam w palmie to jest przy, przy wychodzących liściach. A tam gnój jest. <laughs> Mówię wam. Najważniejsze, że nie jest zmrożone. W sumie to pasuje, bo ten czujnik będzie tu. O. Schowany. No i tu podłączamy kabel grzewczy. Cyk. Tutaj damy prądzik. I tyle. Zakrywamy jak było, żeby deszcz się nie lał na prąd. Uwierzcie, że to wystarczy. Uwierzcie. Co rok tak już będę robił. Gdzie jest cegła, kurde? O. W sumie to teraz tam to jest niepotrzebne. Cały czujnik jest tu. O. O. Wiadomo, w wodzie to stać nie może, nie? Mamy jedenaście trzy ustawione. Niech kabel się włącza przy... Jakie czterdzieści? Powiedzmy, że przy, przy bananowcu Basio pięć stopni. Niech będzie. Jeszcze zobaczymy. Aha, czyli pokazuje aktualną temperaturę w czujniku? Czy się mylę? A przy pięciu stopniach powinno się włączać. Jak się mylę, mnie poprawcie, jak nie, to pod filmem po prostu to zmienię. Zobaczymy, czy jak wyłączę prąd, co się stanie. Włączymy i włączymy. Reset. No dziesięć cztery. A jest, raz naklikniemy, że jest pięć stopni, raz w dół wziąłem. I pewnie wraca do wartości. Aha, no i raczej to tak wszystko działa. Tyle, słuchajcie. Po, potestujemy jak zwykle, zobaczymy, co to z tego wyniknie. Kurde. A jak tam wygląda?
Temperatura na tym drugim dziewięć osiem, co jest czujnik tam gdzieś w środku przy bananowcu. Także temperatura jest podobna, czyli wszystko powinno być git. Czy tu wejdzie do słoika? Nie wejdzie. Szkoda. Ale dla bezpieczeństwa można by było jeszcze coś takiego dać. Niech to sobie właź, dziadu. O. Niech to sobie tak będzie. Chyba się nie zajara. <laughs> Zakrywamy prąd. Wszystko działa. Za jakiś czas dam znać, jak to funkcjonuje. Na razie. <laughs> Nie wygląda to, ale będzie dobrze. A to może do czegoś kiedyś użyję.